Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie losuję karty. Pierwsza karta to jest sedno. Pięć kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Sześć buław. Wynik, odpowiedź, rada. Pustelnik. Dołożę kartę. Trójka mieczy. Dołożę kartę. Sąd. Na spodzie talii jest karta szóstka mieczy i to może być tło czytania. Sedno, piątka kielichów. To jest emocjonalny żal, rozczarowanie, wyrzuty sumienia. To też jest opłakiwanie swojej przeszłości. Ubolewamy nad dotkliwą stratą. Mogliśmy stracić coś dobrego, ważnego. Mogliśmy stracić kochaną osobę. I skupiamy się na tym, na tym nieszczęściu. Opłakujemy błędną decyzję. To też jest albo było negatywne podejście do człowieka lub do sytuacji. To też jest taka porażka życiowa, porażka uczuciowa, że związaliśmy się z nieodpowiednią osobą. Poświęciliśmy się dla tej osoby. Również mogliśmy poświęcić swoją miłość dla idei, dla kogoś innego lub wobec obowiązku. Poświęciliśmy swoją miłość dla pracy czy dla innych ważnych czynników. To jest poświęcenie się dla kogoś i zrobienie siebie męczennika. Czyli patrzcie, ja się poświęciłam, poświęciłem dla tej osoby. Tutaj jest brak przemiany duchowej, brak wybaczenia sobie czy innym. Jeżeli jesteśmy w związku, który nas nie zadowala, jesteśmy niezadowoleni, nieszczęśliwi, to trzeba pomyśleć o rozstaniu, ponieważ możemy od tego swojego nieszczęścia dostać depresję czy większe zaburzenia psychiczne. A to dla obu stron i otoczenia jest druzgocącą porażką. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka buław. To jest takie rozczarowanie. To jest porażka wskutek postępu. To jest również zerwanie zaręczyn, brak zdecydowania. To są zawiedzione nadzieje, nieudany wyjazd, czy niepotrzebny wyjazd. Lub kogoś zaprosiliśmy do podróży, do miłego spędzenia czasu na wakacjach, a to wspólne spędzenie czasu nas rozczarowało. Również okoliczności rodzinne utrudniły komunikację. Wynik, odpowiedź, rada, pustelnik, trójka mieczy i sąd. Tutaj jest pokazany mężczyzna, samiec alfa, który zapomniał zadbać o kobietę, którą kocha, ale ma do niej pretensje. Większość mężczyzn uważa, że kiedy zdobyli kobietę, to już nic nie muszą. Nie muszą nic robić. Nie muszą się trudzić, bo ona i tak już należy do niego. Stary, kobieta nie jest twoją własnością. Nic nie będzie robić po twoje dyktando. Sam zrób. Mamy dwudziesty pierwszy wiek. Kobieta ma swoją wolę i potrafi stwierdzić, czy jesteś dla niej partnerem, który strzela do tej samej bramki. Czy gracie w tym samym zespole. Jeżeli uzna, że nie grasz zespołowo, to znajdzie sobie kogoś innego. I później nie możesz mieć pretensji do nikogo. Zastanów się, kiedy ostatnio doceniłeś ją. Kiedy kupiłeś jej kwiatka, na przykład za sześć złotych. Kiedy do niej napisałeś, czy powiedziałeś, że ją kochasz. A nie tylko piszesz, czy dziś w nocy coś się wydarzy. Kiedy dla niej coś zrobiłeś, coś ugotowałeś, czy posprzątałeś. Pewnie uważasz, że te czynności są niemęskie, że to do niej to należy. A w ogóle to jest jej obowiązek. Zachowujesz się, jakbyś był miękkim robiony. Doceń ją każdego dnia, pomagaj jej. Nie unoś się bezsensownie. Kiedy ona daje ci do zrozumienia, że jest sama w tym związku, to ta informacja powinna być dla ciebie ważna, bo inaczej zostaniesz tylko ze swoim miękkim. Samotność w związku jest straszna i druzgocąca. Pamiętaj o tym. A tego ci nie życzę. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot.
Jeżeli ten film Ci się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół oraz napisz komentarz pod filmem. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.